Cześć Bruno! Przywitaj się z widzami. Cześć, co tam dzisiaj nam zaprezentujesz? Opowiadaj.
Ciężarówka T-RACERS.
T-RACERS ciężarówkę. Pokaż, co to, co tu mamy. Co tu mamy? Mamy T-RACERS Turbo Tuning Teams. Niebieska ciężaróweczka, proszę, zobaczcie. Turbo Trucks X Racer. Proszę. Tu jak ona się rozkłada. O, widzisz, wyrzutnie mają. I mamy tu w zestawie taki jeszcze T-Racersowy samochodzik. I tu jednego T-Racera, nie? Dobra, dobra Bruno, to otwieraj.
No, no to, no to najpierw tą ciężarówkę.
To ci pomogę.
Ale dobrze.
O.
O tutaj.
Dobra. Wyciągaj, wyciągaj. Wyszarp tą ciężarówkę nam. Jesteśmy ciekawi, co tam mamy. Ciężko idzie, poczekaj, ja trzymam dół, a ty ciągnij do góry. Dobra, dobra, dawaj. Co tu mamy?
Teraz to tylko odpakujemy.
No.
Jeszcze tutaj to. Jeszcze tutaj to. Jeszcze białe.
Ale pokaż, pokaż, co tutaj masz. Co tutaj w kartonie? Tu już nic nie ma, zaraz tego tu wytargamy, ale chyba trzeba będzie coś ostrego użyć.
No to najpierw otwieramy
Tu mamy, czekaj, czekaj, co tu mamy? Co to jest? Opowiadaj, bo ja nie wiem, mogę się nie domyślać, wiesz.
naklejki.
Naklejki.
No.
Naklejki na ciężarówkę.
No.
No dobra, zaraz zobaczymy. A pokaż nam ten papierek, co tam jest w instrukcji.
No to
A tu mamy instrukcję do ciężarówki. Niezbyt długą, ale się domyślimy. Dobra, patrzymy teraz ciężaróweczkę. Ciężaróweczka jest tutaj z T-Racerem i jest pewnie zabezpieczona. O ja, najgorzej.
tyle pasów, bo ona jest taka ciężka.
Tyle pasów. No, może jest ciężka, no. No wiesz, to swoje waży, nie?
I tutaj
Ale jakbyś przyniósł nożyczki, to by było chyba dużo szybciej, wiesz? Skoczysz po nożyczki?
no skąd?
Tylko powolutku, tak? Dobra, a ja tutaj już...
Ja sobie tutaj coś zrobiłam.
Co sobie zrobiłeś? O, wypadek, wypadek. No zdarza się, no. Dzisiaj Dzień Dziecka był w przedszkolu i mógł się... No dobrze, dobrze, dobrze. Widzowie wiedzą, że wypadki się zdarzają. Szczególnie u młodych adeptów wyścigów T-racersowych.
Tak, to albo nóż.
Nie, nie, te nożyczki mogą być, dawaj.
To, to,
Powolutku, dokładnie. Proszę dać mi te nożyczki.
O!
Trzy, ty trzymaj, dobra, we dwójkę. Trzymaj ciężarówkę, o tak, na wprost. Trzymaj. Ale trzymaj za dół, tutaj, za dół. Dobra, a ja będę ciach, ciach robił. Oj, coś te nożyczki takie, takie nie za specjalne. Czekaj, będzie chyba lepiej odwiązać, bo to jakieś miętkie. Miękkie. Miękkie czy miętkie, Bruno? Jak się mówi? Ty tam do przedszkola chodzisz, ty tam ogarniasz takie tematy.
Miękkie.
Jak się miękkie czy miętkie mówi?
Miękkie.
Miękkie?
No.
Aha. A jak dzisiaj ci się Dzień Dziecka podobał w przedszkolu? Opowiadaj.
No dobrze.
Co robiliście ciekawego innego niż zawsze w przedszkolu?
Jedliśmy?
A coś specjalnego było? Coś fajnego dostaliście? Do jedzonka?
No, cukierki.
Co do... O, cukierki?
No.
Ale co? Na obiad cukierki?
No, to na obiad.
Tak.
No.
A na śniadanko co było? Robiliście sami kanapki, czy dzisiaj mieliście wypas i wam jakieś wypasione jedzenie przywieźli?
Coś innego do tego.
Co? Co jadłeś na śniadanie?
My jedliśmy, nie zrobiliśmy kanapek, tylko o, o tam, tam, o, chociaż my zrobiliśmy
Co?
coś tam jedliśmy, ale bułki nie robiliśmy.
Bułki nie. A co były?
No nie robiliśmy.
Paróweczki?
Nie, nie, nie robiliśmy tylko bułek.
Kanapeczki? Aha, a co jadłeś na śniadanko? Opowiadaj.
Bułki.
A, bułki, czyli gotowe były. Dobra, a na obiadek co? Cukierki.
Nie.
O, a co było na obiadek?
Na Dzień Dziecka to.
A, na Dzień Dziecka cukierkę i później, czyli tak? Po jedzonku, no to prawidłowo się panie zachowały, nie?
No. No.
A jakieś specjalne zabawy dzisiaj były w przedszkolu?
No.
Jakie były zabawy? Tu już jedziemy z tematem.
Wow, wow.
Ciągnij to, o!
O.
O, zobaczcie jak to ogólnie te T-Racery są bardzo dobrze.
Teraz ozdabiamy.
No czekaj, ozdabia, musimy to wszystko powyciągać, wiesz, tutaj. O, coś te nasze nożyczki. O, dobra. Tu mamy odblokowane. Poczekaj, bo to jeszcze nie wszystko.
Jeszcze tutaj. Jeszcze tutaj.
Czekaj, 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 bo sobie tutaj strzelić i zobaczymy, co ta gumka w ogóle trzyma. A, te gumki trzymają, żeby on się nie rozłożył nam w pudełku, tak?
No.
O, tutaj. Ale to mamy, to nie jest ciężarówka tak naprawdę.
Jeszcze
To jest ciężarówka.
T-Racer.
T-Racer to jest raz, a dwa, że to jest naczepa i ciężarówka, nie? Tak zwany koń.
Ja.
<laughs> Nie, nie konik, taki konik, tylko koń z naczepą, nie? No zobaczcie, tu mamy. Elegancko.
Tutaj.
No jak to się otwiera? <gasps> O ja! Bruno nam pokazał.
Jeszcze tutaj.
A co to jest? Wyrzutnia?
No.
O, tu. I jak ją się odpala? O! Przynieś tam może jakiegoś T-Racera. A to co to jest?
Do wymieniania koła, bo jeszcze tutaj są te.
Do czego to służy? A, czyli taki pit stop mamy. No dobra, a tutaj? Co to jest, Bruno?
No, po prostu tam.
Co to jest? Zobacz, taki, taki nalewak. Co się nalewa do auta?
No paliwo.
A, czyli to jest taka nasza stacja benzynowa. Widzicie? No elegancko.
I do wymieniania kół.
Do wymieniania kół, czyli możemy jeździć na wyścigi tą ciężarówką, wozić swojego T-Racera. Tu mamy komputer jeszcze.
Gdzie tutaj wozi?
Co wozi?
Ty
No tutaj, dawaj, dawaj, przynieś jakiegoś T-Racera jednego.
No to
A ja ten.
gdzie, gdzie są te T-Racers? U góry.
U góry są, no to nie, nie idź do góry, to może tego odpakujemy, co?
Tego. O, tutaj tego.
Dobra.
Najpierw samochód.
To chodź, odpakujemy. Słuchaj, patrz. Może przykleimy naklejki, co?
No najpierw przyklej.
Pokaż, pokaż może według tego, co tu mamy na instrukcji. Zobacz. Ty mów, co mam gdzie, gdzie przyklejać, a tata będzie przyklejał. Takie strzałki.
Najpierw tutaj na dół.
Dobra, takie na dół to będzie to z oponami? Z podnośnikiem to chyba, co?
No.
Dobra, z podnośnikiem.
No dobrze, dobrze.
Mamy tak samo ustawioną ciężarówkę jak tutaj, a więc kabiną do przodu.
Dobrze, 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 dobrze ci powiedziałem.
Tak? Dobra, oponki leżą tu, skrzynka leży tu. Dobra, przyklejamy. A, bo tu mamy nawet taki
Jeszcze tutaj są takie kaszki.
ładny skosik, że wiemy przodem do tyłu, tyłem do przodu.
Dwa tylko kaszki. Takie dwa takie kaszki.
Dobra, teraz strzałeczki. Strzałeczki też musimy dobrze przykleić, żebyś wiedział, w którym kierunku.
Na środku.
W tym kierunku czy w tym kierunku? Tak czy tak?
I
Gdzie będziesz strzelał? Na zewnątrz czy do środka samochodem? Odgadnij, Bruno. Na ze...
na zewnątrz.
No na zewnątrz będzie przecież szła rakieta.
Tutaj.
Wiadomo.
No wiadomo, bo tutaj jest pokazane.
Znaczy rakieta to. Tu jest teraz taki wrumik.
To na końcu.
Ten tutaj.
To na końcu.
Przykleimy tego tutaj. Ten tu też ma tu takie wycięcia.
Ten na końcu i ten na końcu.
Bo jeszcze tutaj to.
Dobra. A gdzie to idzie takie? Odgadnij, gdzie tutaj mamy to? Tu, bardzo ładnie. To jest ekran serwisowy do naszego T-Racera, nie?
No, do... Pokażę wam. Tutaj. Do tego. Do tego. Do tego.
Do tego, no dokładnie.
Do tego auta.
Dobra. Teraz przyklejamy ekran. Oj, tacie się coś. Ręce trzęsą. O. Dobra, mamy ekran T-Racerowy.
Tak, tak, tylko krzywo.
Proszę.
O tak.
Tylko krzywo.
Tak.
Dobra, teraz tutaj mam, tu jest y, nasza stacja chyba...
Nie, nie.
Tak! No zobacz, tu jest ładowanie i stacja benzynowa.
Nie, ty. No to.
Tutaj pisze, yy, że ładowanie baterii, wiesz? Czyli jak mamy pojazd elektryczny, to pewnie nam będzie ładował, a jak mamy zwykły spalinowy, to pewnie będziemy mogli go tankować benzynką.
No to, no to.
Co ty na to? Jakie T-Racery są? Elektryczne czy są spalinowki? Spalinówki. Jak tam z T-Racerami jest, co?
E, wyścigu.
Słuchaj, słuchaj, teraz y, musimy przykleić. Tu się kabinkę, kabinkę Bruno jakoś się otwiera.
Jeszcze to, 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 to.
Musisz nam odgadnąć, jak się otwiera kabinkę, bo, bo ja nie wiem, wiesz? Musisz odgadnąć.
Ty z całej siły.
Może się coś naciska. Poczekaj, poczekaj, poczekaj. Tutaj się nie naciska? Na to? Tu? O, o, a tu bo ona jest zaklejona, ty, ziomek. No co ty?
No nie.
Co ty, byłeś pijany? Przykleiłeś się... Do czego się można przykleić?
Do ściany.
A ściana jak jest mokra? To do czego się można przykleić?
Do ściany.
Do okna, nie znasz tej rymowanki. Ziomek.
Już tutaj.
Dobra, teraz słuchaj, musimy przykleić
Tutaj jest X-Racera.
X-Racera. Dobra, to ja ci wyciągnę tego X-Racera.
Nie, najpierw autko może.
No ale no jak to rozetnę?
I najpierw wypchniemy tego.
Czekaj, czekaj, bo on tutaj się może odpakować. Podejrzewam, o. O, zobacz.
Najpierw autko. I teraz
A teraz ty sam, sam chcesz, tak? Dobra, sam.
to.
Dobra, ale ej, jeszcze mamy naklejki. Halo, halo, ziemia. Teraz tak.
To.
Jeszcze mamy naklejkę.
Już tutaj od...
Naklejkę. Poczekaj, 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 poczekaj. Z pucharami. Znajdź tu puchary, bo ja tu nie widzę pucharów. Ziomek.
I co teraz?
No wiem gdzie. Tutaj może.
A, poczekaj, może od zewnątrz. Ciężarówka, zdjęcie od zewnątrz. Zdjęcie, zdjęcie. Gdzie jest zdjęcie? Nie ma.
Widzę.
Dobra, ten T-Racer jest tutaj, występuje, zobacz.
Widziałem gdzieś.
Tutaj on musi być. Tu jest na jego miejsce, zobacz. Pyk. I zobacz.
No wiedziałem, że jeszcze. Tak. Już tutaj wypchnąłem go.
O kurczę. Nie odklejajcie dwa razy, bo klej się pogarsza. Zostało tam białe. Tu jest oklejona. To było, tak było w pudełku, a więc do widzów. I teraz nam zostało tak, Turbo Truck. Tu mamy takie miejsce. Myślę, że to będzie tu.
Gdzie?
Tu.
Gdzie? O.
Rejestracja. Żeby wszyscy wiedzieli, kto to jedzie. Powinno być Bruno George, nie? <laughs> A, tu mamy instrukcję. Zobacz, tata jest głupi. Jak cymbek.
Nie?
Ty, no, miałeś powiedzieć, że nie, że tato nie jesteś głupi, tego, to tamto. Teraz mamy tak, tutaj puchary, puchary czwórka. Stój, stój! Stój, nie, trójka. Trójka, trójka, patrz, gdzie jest trójka. Na kabinie z tyłu, tutaj. Tutaj, miejsce na puchary. Tu, dawaj. Przykleisz?
Gdzie?
Ja przykleję.
O tutaj.
Tutaj.
Bo ja...
No bo w kabinie się puchary trzyma na półeczce, a nie. Pyru, pyru, patrz, przy, przy łóżeczku, zobacz, oni tu masz klucze, masz misia, zobacz.
A ja że...
T-Racer, to dla T-Racera. Widzisz, misiu?
No, a tu... A ja...
A tu?
A ja myślałem, że tutaj.
A nie no jak na szybie, a jak ty byś widział? Dobra, wszystkie mamy tutaj naklejki przyklejone, oprócz tej. Ta przychodzi nam z boku.
Smoku?
Boku, bo tu mamy z tej strony taką naklejkę przyklejoną, bo to było fabrycznie. A tu niestety musimy sami sobie ją przy,
Kleić.
przytegować, ale zobaczcie. Tu mamy... Aha, czyli to jest pionowo ten napis. I tutaj też, dobra, zgadza się wszystko. Myślałem, że no tutaj T-Racersy słabo. Dobra, teraz Bruno go otwiera. Całą ciężarówkę naszą otwierasz.
Tutaj go.
Jak się otwiera ciężarówkę? Zaprezentuj teraz.
No tutaj już...
Ale tu kłódeczka, o tutaj, bo, na, bo, o dokładnie. I teraz cyk.
B?
Blokada odblokowana i zaraz zobaczymy.
Jak on wystrzeli.
Czekaj, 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 czekaj. Dobra.
Już to przygotuję go.
Przygotuj.
O. I gdzie się wsadzi. O.
Dobra, i pokaż, jak on nam tutaj startuje. Z tej... Dobra, on już jest naciągnięta. Naciągnięta sprężynka.
O nie.
Prostuj ładnie, żeby wiesz, nie pole... dachowania nie było od razu. Uwaga, T-Racer start! Woo! Jest, jest, działa. Działa wszystko ładnie. Oponki, jak się oponki wyjmuje? Umiesz? A jakaś ściema.
Ściema.
Ty, tych opon chyba się nie da rady wyjąć. Hmm. Może poczytamy. Na razie nie wygląda na to, żeby dało radę, ale słuchaj, trzeba zobaczyć, czy da radę wjechać twoim tutaj nowym T-Racerem do środka i zamknąć, czy on się zmieści w środku. Sprawdź. Naciągnij.
I zamykamy?
No i zamknij całego. Czekaj. Mieścił się, nie? I zobacz, jedziesz teraz na tor ciężarówką. Dobra, to słuchajcie widzowie.